Dzień dobry, dzień dobry, tutaj z tej strony Wronek, e, sobotnie Cioranie, część druga, dzisiaj niestety sam, bez juniorro. E, no niestety przez jakiś okres czasu będę osob- osamotniony w sobotnim Cioraniu, ale mam nadzieję, e, że wszystko zdążę Wam przekazać to, co zawsze, ten, co, no na czym ten program nasz polega, czyli ogólnie spotykamy się w sobotę, mówimy, opowiadamy o grach, konsolach, w tym dzisiaj niestety wypadku to tylko ja. Przede wszystkim co widzicie na ekranach? Na ekranach widzicie Blacklight Retribution. To jest free to play, który tutaj powstał i został zrobiony na konsolę Sony PlayStation cztery. Nie, nie wiem, ale chyba na kompach też można w niego zagrać. No to możemy sobie tutaj... To jest moja postać, dziewięćdziesiąty drugi level, trochę, trochę pograłem w tą grę, nie oszukuję. Nie jest może jakaś tępawa, zobaczymy, niech tutaj nam szuka jakąś playlistę. No i dziękujemy, tu akurat nikt nie grał. A tu zrobimy quick join. Dokładnie tak. W dzisiejszym odcinku no, chciałem poruszyć temat chyba taki najbardziej, który jest dotkliwy. Raczej przede wszystkim wszyscy gracze atakują Activision i ja nie widzę w tym nic złego. Dlaczego? Wychodzi Call of Duty Infinity Warfare, e, dokładnie czwartego listopada. No i oczywiście zapowiedziany remaster jedynki. Bardzo fajnie, wszystko pięknie, tylko to wygląda, słuchajcie, tak, że podstawka Call of Duty kosztuje dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych. E, wersja ta e, deluxe, ale nie ta najdroższa, trzysta siedemdziesiąt dziewięć i tam właśnie tylko w tej wersji jest i w tej najdroższej remaster tej pierwszego Modern Warfare. Modern Warfare Remaster nie będzie można kupić osobno, więc właśnie o to chodzi, że to jest właśnie ten największy minus. I no bardzo dużo krytyki z wszystkich stron. I ja oczywiście sądzę, właśnie, powinni się to zbojkotować, bo o ile na przykład ja zagrałbym w Modern Warfare, gdzie jeszcze będzie dziesięć map na multi, O, wszystko bardzo fajnie, ładnie, pierwsza część, no to nie, tylko dostaniecie go w pakiecie za czterysta pięćdziesiąt dziewięć bądź trzysta siedemdziesiąt dziewięć. Ten pakiet za czterysta pięćdziesiąt dziewięć, e, jeszcze do tego ma oczywiście e, Season Passa. No i nie minął tydzień e, i jest zapowiedź Battlefielda, no i na przykład słuchajcie, jaka jest tutaj różnica i zależność. dwieście sześćdziesiąt trzy złote Battlefield podstawka, trzysta czterdzieści dziewięć to jest edycja z premium, czyli słuchajcie, trzysta czterdzieści dziewięć rozszerzona edycja, dwudziestego pierwszego października wychodzi Battlefield, a, a odpowiednik tej rozszerzonej edycji w przypadku Call of Duty to czterysta pięćdziesiąt dziewięć złotych. Ja wiem, że są fani e, no multi na Call of Duty, są fani Battlefielda. No kwotowo, no to wiadomo, październik, listopad, e, prawdziwy gracz najbardziej ucierpi. E, przerąbany miesiąc e, jest to bardzo, no i kurczę, nie znaleźliśmy, widzę, tej gry, nie wiem, <laughs> Był, była łatka, która miała tutaj coś poprawić, a wcześniej wszystko działało. No dobra, to tak, to wszystko szukamy, play game, e, play game, quick join, no zobaczymy teraz. Nie, nigdy nie było tutaj problemów. No widocznie widzicie, na potrzeby sobotniego ciorania oczywiście to musiało nie zadziałać. Ale już olejmy to. E, kolejnym kwestią, którą chciałem poruszyć, to dzisiaj, czyli siódmego maja, mija siedemdziesiąt lat Sony. E, firma, no, która wiadomo, wybiła się bardzo i to bardzo. PlayStation, jeśli chodzi o pierwszy na rynku, ma-, masakrycznie zrobił ten krok w przód. Oczywiście dopiero później był odpowiedź ze strony Microsoftu, Xboxa. No i co? No i mamy potem trójeczkę, PlayStation trzy też dosyć bardzo dobrze, no czwórka wiadomo pozamiatała teraz rynek w tym momencie, nie ma w ogóle co mówić, ile jest tutaj czego. dwanaście sekund mamy do rozpoczęcia tego meczu, więc jeszcze możemy powiedzieć, bardzo fajny ranking dzisiaj powstał odnośnie najczęściej oglądanych filmów na YouTubie z gier. Pierwsze miejsce Dark Souls trzy, czyli niestety Kontrast jeszcze się nie łapie. I Quantum Break na drugim, wiem, że gdzieś tam na ósmym jest Overwatch. Być może uda nam się jeszcze w to zagrać. Aczko-, aczkolwiek zobaczymy.
Objective: eliminate all hostile agents.
No i patrzcie, i tak wygląda, to jest gra free to play. Prosty deathmatch. O. Fuh. Resp idealny, że tak powiem. Ale no gościu nie wiedział, o co chodzi, dlatego miał może te królicze uszy. No i drugi, ale no niestety. No mówię, no, ale gra bardzo dużo łatek dostała, bardzo dużo update'ów i naprawdę zaczęło bardzo fajnie działać. Dużo ludzi zaczęło w to grać. See you later, alligator. Dobra.
O, tarczę miał na plecach, widzieliście? Żółw ninja jebany. Dobra, jestem warlordem, to znaczy, że najwięcej zabiłem w tym odcinku. O, a nie to! <laughs> Chciałem go po prostu nożem potraktować, a jednak się skopowałem, że to nie ta gra. Z takich jeszcze newsów oczywiście jest już pierwsza domniemana data dodatku do Wiedźmina trzy Krew i Wino. trzydziestego pierwszego maja mamy podobno ten dodatek ujrzeć. Światło dzienne, no mam nadzieję. O ty kurwa, kampiona Mendo. Dobra, asysta, nieważne. Ogólnie niestety dzisiejszy odcinek sobotniego ciorania dosyć biedny. Nie udało się tutaj ani wiadomo juniorro z przyczyn takich, że przygotowuję już produkcję z Xboxa One dla Was. No i niestety też inni członkowie grupy Kontrast też no, nie dali rady, ale zawsze jestem ja, więc na spokojnie. Może i biednie, ale przynajmniej zobaczycie sobie rozgrywkę tutaj z tej gry. Tak, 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 następny. Oj kurwa, ma kwasowe te amunicje. Ale widzicie, że remie już coś. Killing spree, tak jest, bardzo. O. Krzyżowy ogień mnie wzięli. No Blacklight dosyć fajnie, on wyszedł mniej więcej na równi z Warframe'em, czyli na samym początku, na, na, na samym starcie PlayStation cztery. I jak ja go mogłem nie trafić, kurwa. Mam nadzieję, że tam no, trochę polajkujecie ten filmik i nabijecie trochę więcej, tam coś napiszecie, bo e, naprawdę nie było to łatwe, ale zawsze no sobotnie Cioranie powstało po to, to jest właśnie taka seria, która no zawsze ma coś nowego, jakieś recenzje. Najważniejszą rzecz, którą na pewno no, muszę Wam powiedzieć, już jest siódmego maja, dziesiątego dostajemy e, oczywiście grę chyba hit roku, bo w recenzjach dostał dziesięć na dziesięć, e, sto na sto, więc no, zapowiada się, że Uncharted cztery pod względem i fabularnym, kampanii, kampanijnym zakończeniem właśnie tej powieści o, o Nathanie Drake'u, a do tego tego multi, no wszystko tam współgrało się idealnie, tak? I to może być... O, ale mnie zarzuciło. No. To może być naprawdę bardzo duży hit, no to to już właśnie we wtorek, dziesiąty, dokładnie tak. We wtorek, tak szybko zerknąłem jeszcze na kalendarz dziesiąty. A my biegniemy, eliminujemy dalej. Słyszę cały czas gdzieś te wystrzały, ale ich nie widzę. O, żeż ty kur...
No, trzynaście na dziewięć, no ping no. Wyszło to najlepiej. Ogólnie no w tej grze setny poziom, po nabiciu setnego poziomu można to zrestartować, to jest tak jakby prestiż. Ja nawet pierwszego <laughs> nie osiągnąłem prestiżu, więc... Ale to nie, nie oznacza, że to trzeba było długo grać, tak? Tak naprawdę wcale nie trzeba długo grać, żeby ten, ten poziom nabić. Już? Pozamiatane? Pozamiatane. Może i biednie, ale może i było treściwie. Przedstawiliśmy przede wszystkim ceny Call of Duty, Battlefielda. Jest właśnie najważniejsze informacje, myślę, że zostały rzucone. No tak naprawdę, jeżeli chodzi o rynek growy, no to przede wszystkim wyszedł Overwatch Beta w dniu właśnie premiery Battleborna. To też jest właśnie taki piękny zabieg właśnie, że kto komu dopieprzy. I z tego co słyszę, to Overwatch zbiera trochę lepsze opinie. Akurat w Battleborna grałem, nie grałem w Overwatcha jeszcze, ale to wszystko nadrobimy. Mam nadzieję, że spotkamy się na kanale. No to byłoby na tyle, jeśli chodzi o sobotnie cioranie. Ubogo, bo ubogo, ale treściwie, mam nadzieję. Także dziękuję bardzo i do usłyszenia z tej strony Wronek. Na razie.